Kurwa, jak się zawezę, to w październiku nie
No już chciałem powiedzieć, że to nawet na turniej się jeszcze zdąży.
Nie, no my też nie gramy o jeden lat, to to.
Ale zapierdalamy do Kotunia już.
Stół numer pięć, kto wygrał mecz?
No, szybko pierdolić to. Coś nie tam, ryba, kurwa.
Bandy będą.
O tym ciężko gramy.
Ze składu.
Jasia nie ma?
Co?
Jasiu?
Jasiu jest, ale Jasiu nie gra od czterech miesięcy, maturę pisał.
Grał chociaż?
A.
No to jakie to nie zagranie, kurwa.
Nie no, był na sparingu wczoraj, to tragedia. Żałowałem, że go nie trafiłem, bo go szybko wyjaśnił. Z taką formą. No a jak się nie weźmie do gry, to ciężko.
No wiesz, no jak nie gra, no to ten.
Złotyński się zapisał i od dwóch tygodni nie odbiera telefonu, kurwa. Podał dane?
Zresztą przewody widziałem mu napisać, że się przyszedł przywitał się, ale nie grał.
Nie wiem, o co chodzi, bo gadałem z Tymianką, do nich się nie zapisał, więc teoretycznie jest u nas zapisany. Ale ani kasy nie zapłacił, ani nie wypełnił papierów, kurwa. Nie odbiera telefonu, bo nikomu nie odpisuje. Nie wiem, o co chodzi. Dziwny temat. A, że w ciągu jest coś, no kurwa, narkotyka. Gdyby już amfetaminę poznał, to już mu było z nim dobrze na wspólnie. Na Pirany przyjeżdżał. Panie Pawle, wyżej!
Jorgi, uspokój ty się.
Czekaj, ten coś on chyba wkurwiony jest.
Coś tam się wejdzie, bo jeszcze ten mały może dorwiemy.
No, ale nie jest taki zły.
Piotrek, weź go pograjcie na, na jakimś stole, bo słabiutki jest taki, wiesz, ja, ja bym z kimś lepszym wolał zagrał. Nie zabrałbym go,
Ale w sensie ty mi go proponujesz? To ty taki trochę jak Krystian Marek jesteś butny. Ja nawet Krzysiu na twój poziom nie wchodzę.
tylko ja to wiadomo, że żartuję, a on nie.
Przecież ty nawet serwisu nie odbierasz, to co ty chcesz grać?
Tylko ja to...
Podejdź do stołu i czytaj rotację.
Ja to wiadomo, że żartuję, a tamten nie.
<laughs> Ja wiem, no. Ale Grzesia nie wkurwaj, bo Grzesiu zaraz odpali.
jeden zero dla nas.
Ale wjeżdża rudy, wjeżdża rudy. Coś farba mu zeszła ostatnio, był bardziej rudy.
No kurwa, ale się wieje.
Co?
Kurwa, się wieje.
Ja już wieję.
Tak, ja to nie, kurwa? Mokre są, to się tak wydaje, ale...
Ja w tym roku zacząłem tak już mam to naprawdę.
Nie, ja już od jakiegoś czasu tak przeplata się.
Od czerwca mniej więcej. Kurwa, spojrzałem w lustro, mówię, ja pierdolę, co się dzieje. Najpierw jak się nie ogoliłem, to takie dziwne, a na ogoleniu to jeszcze, a potem na głowie. Fryzjerka się pyta, czy nakładać jakąś farbę. <laughs> Mówię, nie, kurwa, jeszcze nie. Pierdolę, nie będę farby nakładał, będę siwy, kurwa, tylko włosy przecież. I czasami człowiek stresował, to...
Patrz na górę, kurwa, coś stałeś jak piłka, to jak to tak. Nie grają ładnie.
Jakieś miejsce w takim siedzeniu i oglądaniu.
A, to za dużo chyba. Nie umiem grać w ogóle długiego dnia, przez pierwszą godzinę to jest takim... Nie wiem, o co chodzi, ale... Nic nie czuję, ani ręki, nóg. Długie rozgrzewki trzeba robić. Raz poszedłem na ligę, kurwa, po pół litra ziemniaka.
To się wyciąga w razie czego. Tylko pytanie, z którego końca poleciała.
Z przyjemnością informuję, że Pirania wygrał pierwszego seta.
Niech się stara trochę bardziej. Musisz mu Grzesiu trochę lżej przycinać te serwisy, bo on myśli, że one są tłuste. Trochę lżej. Albo zgaduję, bo w sumie to ciężko powiedzieć, czy on to czyta.
Ostatnio grałem z Adamem Molendą, z którym tam mam, tam wygrywałem, no ale bywają równe pojedynki. I ostatnio,
Tak?
i ostatnio przegrałem z nim sześć zero w meczach i osiemnaście jeden w setach. I dostał raz napisałem S M S A. Ale rozegrałem się świetny mecz. Minimalnie po dramatycznym boju przegrałem z Molendą zero sześć w meczach, jedenaście osiemnaście, jeden osiemnaście w setach. Taki mecz klepał.
A ja z Maxem Wilkiem miałem cztery pięć meczowe, po czym Janek mówi, że to nie było ciekawe.
Wygrałeś z tym młodym Pawłem?
Potem stwierdził, że, że sołtysiaka miałem na razie.
Nie? No.
No będzie grał zaraz, jak, jak będzie grał. Ale jak do klubu nie pójdzie, to... Nie no, brakuje jeszcze wiele powodzenia.
Uczciwie
Ja tu tysięcy zjadłem chyba już teraz już nic na razie.
Szybko.
Walkiewicz Bałuta, stół numer dwa, oj siedem. Walkiewicz Bałuta, stół numer siedem.
Zaręba Markowski, stół numer pięć. Markowski Zaręba, stół piąty.
Co za Markowski? W środku myślałem, że Michał przyszedł na taki turniej i się zdziwiłem. Oszczędził go, przecież to byłby dramat. Psychologiczny dramat to by był.
Piotrowski Wiśniewski, stół numer sześć. Piotrowski Paweł Wiśniewski, stół numer sześć.
sześć pięć, mamy go. Spoko, spoko. Zacząłeś heblować zamiast grać. A cóż, no to... A głowę też jest.
Dwa turnieje to jest jeden po drugim to jest gówno.
Kurde.
No gówno, to...
Ciężko się patrzy, strata czasu jest.
Rękawice do mnie grałem, się kurwa nie
Mi się po prostu nawet nie chce, powiem ci szczerze, tak.
Też.
Momentami po ludzku.
Przyjechałem tylko, kurwa, byłem zły po meczu z Nikim. Mówię, coś tam zrobić, ale pierdolę, pierdolę.
Ej, ja spada, mówię, pogram sobie.
Jadę na, ten, jadę na, na, na tamto.
Stół numer jedenaście, Olszewski Jesonał. Jesonał Olszewski, jedenastka.
Ja chyba kepsa zjem, kurwa.
Wczoraj przed McDonald'sem jestem jabłko na
Tak? Kurwa, pasza była. Znaczy wiedzieliśmy, że będzie pasza, ale... Fish, fish mac to człowieku w ręku się mieści w jednym, tak.
Ja byłem na tu, na Wilanowie. No też, w aplikacji tam
Wiem. Na górę jak się wjeżdża. Na Branickiego. Ja se zestaw badanie na arbuzu i humusu jeszcze do tego. O. I od jutra do diety znowu.
Nie jem, bo się nażreć na saunie. Na saunie.
I nawet wyszedł na prowadzenie.
dziesięć siedem miałem, miałem dobra.
Żyjesz przyszłością, jak Jarosław Kaczyński.
Nie, nie,
No już czuję, że będziemy grali o miejsca. Nie, ty jesteś z góry jeszcze też.
Ja już
Nie będziemy. No też kurwa tak jest. Samsonenko, Sołtysiak, kurwa. Wcześniej Rwala i tak ci nie wygrałem.
Ja już chyba przegrałem. Nie, czy jeszcze nie wygrałem.
Nie no, trzy jeden na pewno.
Młodym przegrałem. Bo miejsca to.
O miejsce. Ale o miejsce grasz co najmniej dwa, z dołu i z góry. A drabinkę masz. Chyba że tak się ułożyła drabinka, że nie masz z kim grać, bo będzie wolny lot. Może być i tak.
Przestań się macać. Przestań się macać.
Psychika. Firmóweczka by była. Tak, dwa zero. Do zera, do zera.
dwa zero.
O Jezusie. Kurwa, zimno się przerobię.
Stół numer dwa, Jaroszczuk Mikołaj.
Ja jestem dalej, jeszcze nikogo nie ma. Możemy zagrać.
Ja bym z Sołtysiakiem chciał dzisiaj zagrać. Dzisiaj możemy się podmienić, bo Wankiewicz idzie na mnie, ale ja wolałbym zagrać z tobą.
Jeden.
Walkiewicz będzie cię zmienił.
Bo z Wankiewiczem dzisiaj się nagrałem.
Kurwa, zimno się robi. Trochę profesjonalnie pograłem cztery godziny i nie jest przyjemnie.
Czuję ten telefon.
Kurwa, mam
Rozwalamy.
Teraz szybko przebiec.
Brawo.
No, kapeluszkę sobie.
No No,
Kurwa, włosy.
Tutaj nauczyłem się robić na jakiś
Jest jeszcze szansa.
Czego?
I teraz biorę, przytrzymuję oczko i na oczko. I na drugie oczko. I zobacz, i ci buźkę wysyłam. Tego się nauczyłem tak.
Nieźle. Nieźle. Czemu ty moją koszulkę nosisz?
No, to jest ten. Myślałem, że to.
To tak zrobimy. Tam jeszcze puszeczkę masz. Ty tą koszulkę zdejmij, bo jak ty w niej pojedziesz, to jak ja jak ja mam mokrą, tak?
Pardon, tam chyba tam był.
Tak napiszę do niej.
Brawo, Krzysiu! Nie była łatwa piłka.
I takich opresji się wychodziło.
O la la! O la la! Znam takich, co by to odebrali, rzucając się, ale...
Ja nie wiem, czy nie był net, nie powtórzyłbym tego.
Przede wszystkim to boczna piłka była.
Ale się zemścił na końcu, tak wiesz, pod publikę zagrał. Tu odprowadził cię do prostej, później cię przyciągnął tam.
No chciał się zrewanżować za, za
Pogonił tego, tego mastera.
Słuchaj, ja myślę, że on chciał, żebyś na kolana upadł, wiesz, to o to chodziło w tej
porażkę, porażkę na, na początku.
trzy
akcji.
Nie, no my dzisiaj po jeden, także...
zero. Dzisiaj nie pojechał, pojechał, chciałem się zrewanżować.
A. O to.
Tato.
Dawać tego Walkiewicza i do domu.
Tak.
Nic nie mówisz, najlepszy jesteś.
Nie, no Maja przyjechała po Adasia, bo on przecież już jak ja grałem, to zadzwonił tam.
A.
Że już mi się nie chce i...
No dobra.
Nie, bo on zawsze tam sobie skakał na tych materacach, ale jak oni tam grają, to nie dziwię mu się, co?
Heniek go pogonił. Heniek go pogonił.
Tak, nie wiem, coś dzisiaj zawsze tam bawił się, coś dzisiaj mu się odkleiło.
Dziwna akcja. Nie wiem, co mu przeszkadza.
A zawsze tam się bawi, jak tam przyjeżdżają. Dzisiaj nagle.
Mówię, dziwna sprawa.
Krzysiek, a co ty tak trzymasz dzieciaka, żeby się męczył? Niech idzie do jakiegoś pubu, niech się wyluzuje.
Ja pierdzielę. Chodź, mama przyjechała, ubieraj się. Masz buty, miecze,
Puszkę dla ciebie.
Choinki zabierz.
choinki nawet.
Krzysiek Zalewski w Irlandii czy tutaj?
Krzysiek Zalewski to w ogóle pisałem mu życzenia, bo od lipca się nie odzywa. Nie gra z nami w lidze, nie, nie powiedział, że nie, żeby go nie zgłaszać.
Ale w Irlandii jest czy tu?
Ja on pojechał gdzieś do jakiegoś innego miasta, bym powiedział.
Nie wiem, podobno jakiejś dziewczyny, tam taką dziewczynę w Irlandii poznał, że w jakiejś lidze gdzieś sobie jakiejś...
No właśnie. No ale się nie odzywa?
Tata, jakby co, to puszka dla ciebie zostaje.
Życzenia mu złożyłem, nic.
No w końcu wy koledzy tacy dosyć chyba bliscy, tak?
No tak, muszę zadzwonić do niego, co on odpierdol.
Ja tak puszkę dla ciebie.
Dobrze, synku, dobrze. A bluzy żadnej nie miałeś?
Miałem.
Muszę do niego tak wiesz, to taka sama droga mi jak jemu, no ja mu też życzenia złożyłem, nie odezwał się nic, nie kurwa, co?
Daj.
Też nie chciałem mu się tam narzucać, że może gdzieś sobie wyjechał, wiesz, to odpiszę, a tu nic.
No rozumiem. No może nikt nie zauważył.
No właśnie. Ja pójdę z tobą, Adaś. Adaś, ja z tobą pójdę.
Najgorsze to jest to, że mi się kupę chce. Jak tu grasz kupę?
Możesz coś zrobić, Krzysiu. To nie jest trudne.
Nie lubię nie móc się umyć po tym.